Ale tak szczerze, myślę, że jak tutaj, jak tutaj był ciąg przyczynowo-skutkowy pomiędzy R cztery S, y, biurem w Budapeszcie i Lotosem, to zabrakło, to zabrakło jeszcze docieknięcia w tym, że przecież węgierskiej spółce został sprzedany Lotos, tak? Która jest powiązana z Orbanem, czyli z premierem Węgier. Czy maczali w tym palce? Nie wiem, bo to nie mój temat, no ale jakby można tam było kurwa dodać strzałeczki, nie? Teraz Obajtek tam rezydencję ma, a co? No nic, stary. Niech, niech se żyją jak najlepiej, kurwa, niech mają hajs i tak dalej, nie? Ale ogólnie też chciałem potwierdzić, yy, no i jest pewna grupa tutaj wpływów, fajne chłopaki, sympatyczne, mają możliwości i tak dalej, więc, więc jak najbardziej chodzimy na, na ośmiorniczki czasami, czasami chodzimy na jakieś inne wykwintne dania i najbardziej mnie zawsze jak, jak siedzimy przy stoliku, bo to są takie V I P roomy, to też nie jest tak, że, że wiesz, że tam, że tam byle kto siedzi, wiesz, sobie przychodzimy, tam każdy przynosi swoją teczkę i w tej teczce na przykład mamy tematy, które chcemy poruszyć. No i na przykład, wiesz, tam kładą jakąś prezydentę, tę teczkę yy, i dokumenty odnośnie prezydenta Trumpa i na przykład się zastanawiamy, czy pozwolić mu zostać prezydentem w Stanach Zjednoczonych. I powiem wam, że już dwie czwarte, czyli jedna druga, czyli połowa ludzi z tego stolika, a, bo wy też nie wiecie pewnie, jak się nasza grupa nazywa. Grupa Bilderberga.
No, Sergiusz, o Trumpa to ja bym się nie martwił. Bardziej martwię się o ciebie, bo jak wy spotykacie się w jakiejś tam restauracji z teczkami, no to ja bym uważał. No, w tym Hawe to twój ziomek nauczył się nie tylko światłowody podkładać, znaczy się kłaść. Zważka na ruchy, małolat. Popatrz, co zrobili z Sylwkiem. Odklejony rucha teraz niemieckie fontanny. Trzymaj się tam, cholera jasna.